Ezechiel dzisiaj mówi o potoku, na brzegu którego rosną drzewa owocowe. I dostarcza nam taką informację, że co miesiąc to te drzewa będą owocowały, ponieważ zasila ich woda ze świątyni. Myślę, że to bardzo ważna informacja dla nas, kiedy zastanawiamy się, w jaki sposób uczynić wartości, którymi żyjemy, wartości, którymi, które chcielibyśmy, żeby w naszym życiu się pojawiały, żeby one były takie dynamiczne, żeby były takie wiecznie młode, żeby były inspirujące, żeby były, przynosiły radość i satysfakcję z powodu ich używania. Kiedy się zastanawiamy, to rzeczywiście tak naprawdę powinniśmy być jak te drzewa zasadzone nad wodą płynącą ze świątyni. Jeżeli nie pozwolimy, żeby woda Ducha Świętego przepływała przez nasze serce, żeby nawadniała nasze serce, to nawet najbardziej szczytne wartości, najbardziej poukładane wartości, one prędzej czy później staną się jedynie szkieletami, staną się jedynie miejscami, które kiedyś były urodzajne, piękne, żywe, zielone, emocjonujące, ale teraz są jedynie jakąś konstrukcją, która już nikomu do niczego nie jest potrzebna.